Dzień dobry, dzień dobry. Mamy piękną pogodę, więc dzisiaj spacer śmietnikowy numer dwa. Po wczorajszym złapałam takiego bakcyla, żeby troszkę chodzić więcej, a przy okazji gdzieś tam zajrzeć do śmietniczków. No, dzisiaj na wypad na starą część miasta. I zaraz słońce mi tutaj strasznie oślepi. No i tu mamy pierwsze śmietniczki. Zobaczymy, co mamy. Bardzo mało rzeczy dzisiaj na śmietnikach niestety. Ale tu mamy nawet taką fajną cukierniczkę. Weźmiemy sobie ją jeszcze z cukrem. Tu jakieś drewienka. Czy mi się one na coś przydadzą? Nie wiem. Na razie ładujemy cukierniczkę. Jest tu jeszcze parę skarbów, jakieś plastikowe miseczki, pokryweczki, jakieś talerzyki, a ja znalazłam coś takiego. Uszkodzone jest troszkę. Gdzieś tu widziałam. Ale to jest alabastrowe stare pudełeczko. Śliczne. O, tu ma takie wyżłobienie. No trudno, ale jest bardzo ładne. Więc pudełeczko. I jeszcze takie znalazłam ramkę na zdjęcie, yy, paterkę też yy, z Tułowic P T i taki pucharek cukiernicy jeszcze jeden. Zobaczymy, co tu jeszcze jest. I znowu, kochani, odpoczynek na ławce. Ja dzisiaj założyłam sobie taką opaskę, bo mimo tego, że jest jakoś tak ciepło, to wiecie, to jest taka zdradliwa pogoda. To jest w końcu styczeń mimo wszystko. I nie można sobie tak pozwalać na takie letnie rozchełstanie, jak to się mówi. Mało znalazłam. Jeszcze mam no, połowę drogi, ale coś mnie w bucie uwiera. No nic, jakoś może dojdę. Na razie to, co znalazłam, to wam pokazałam. Uuu, ale przyjemnie, słoneczko. Trochę witaminy D. W domu zaczęłam malować już ten obraz, który wczoraj znalazłam na śmietniku, tą taką czarną dyktę. No, powiem wam, że chyba będzie coś fajnego. Jest to portret kobiety, taki abstrakcyjny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, już widzicie, teraz poczułam, jak mi tak zawiało między uszami. Dobrze, że mam tą moją opaskę. Ojejku. No nie wyglądam jak milion dolarów, powiedzmy. Raczej taki kloszard śmietnikowy. <laughs> No ale cóż, no. Włosy już też takie długie mam. Muszę iść do fryzjera, coś się podciąć.
No prawie południe mamy i sobie można chwilkę posiedzieć. Włączyłam sobie krokomierz, już mam trzy tysiące kroków zrobione. Zobaczymy, jak będzie dalej. Ile jeszcze zrobię, ile mi się uda znaleźć rzeczy. Czy cokolwiek jeszcze coś znajdę. Zobaczymy. Jak Bóg ma jakiś plan, to mi go prześle, nie? <laughs> No, także jest dobrze. Od razu człowiek taki się czuje bardziej energiczny, jak trochę tego słońca wychodzi. Bo ja... Oj, ale wieje, wieje, wieje. Yy, Widzicie, wytrąciłam się z moich myśli. Muszę sobie poprawić moje, bo to mam tak zawinięte, żeby było mniej albo więcej. Teraz jest więcej. O. No i już nie wiem, co miałam powiedzieć. Dobra, nie będę rozkminiać, bo to odcinek hasioczkowy, nie rozkminkowy. Więc, więc idziemy dalej, kochani. Idziemy, szukamy. Mm. No takie to jest demotywujące, jak się mało znajduje, nie? Ale z pudełka jestem zadowolona. Wróciłam już do domu, kochani, i chciałam Wam jeszcze pokazać obraz, który wczoraj znalazłam i już jest zaczątek mojej nowej pracy, dzieła, no obrazu. <laughs> To będzie abstrakcja kolorowa, niebiesko-czerwona. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i tyle. Robię sobie kawkę i zaczynam pracę artystyczną. Zrobiłam sześć tysięcy kroków. Jest dobrze. No to teraz można chwilkę odpocząć.